Dziękuję wam za te wszystkie 23 subskrypcje. Jesteście fajni. No i co? Polecam zasubskrybować ten kanał. Suba, no oczywiście suba ze dzwonkiem. Łapeczkę w górę. No i żebyście dostawali nowe powiadomienia o nowych filmach. Może dzisiaj coś nagram. Planuję taką grę nagrać. Ale jak się nazywa, to się okaże na filmie, jeśli dzisiaj będzie. Bo muszę nareszcie coś nagrać. A nie nagrywałem od 2 tygodni albo 3. Różnie. Dobra. No to dzisiaj może 60%, że wleci nowy odcineczek na kanał, więc subuj, zostaw dzwonka, łapeczkę w górę, no. No i czekaj na filmik. No, to pa.